Cześć, witam w piątek. W ten wielki piątek. Yy, u mnie siódma rano. Yy, miałem szósta trzydzieści zacząć, ale deszcz coś popadywał, kurde, i to jeszcze zdrowo przed chwilą. Zresztą chyba widać po kałużach. Czemu ja te deski sobie dałem, kurde, tutaj? Trzeba było dać je bliżej, bo teraz będę musiał mecalakiem, żeby tu wjechać, to zaraz tu się zapada wszystko, więc będę musiał nosić, to zrobić. Ale to dopiero później, to jeszcze mamy na to czas. Ja pierdzielę, ile wody. Dobra, nie pompuję na razie tego, chociaż mógłbym z drugiej strony. Tylko czy jeszcze będzie padać? Łazić po tym tu cały czas. No będę musiał wypompować. Idę po pompę szybko i, i trochę tu włączę, niech, niech się to wyleje stąd. I co? Zaczynam. Zaczynam działać, jadę z tym kawałkiem tam, no i później tu całość. To już to samo. Chyba że coś napotkam, tamten róg muszę coś rozkminić, żeby go dobrze zatrzymać. Zobaczymy. Coś mam mały plan na to, to zobaczymy, czy się uda. Dobra, dojechałem tu już dziewiątą godzinę mam, kurde. I co? No i powiem wam, że myślałem, że będę musiał coś tu kombinować z jakichś kawałków kantówki tej, o, żeby przykręcać i tu łapać jeszcze gwintem górę. Ale powiem wam, że tak rozkminiam, czy nie złapać tego po skosie tymi szpaksami, tyle że mniejszymi. Tutaj o, jakbym tak zapodał przez róg, może to trochę będzie ciężko wykręcić później. Ale się ślizga pierdzielony. Większy kąt musi być. <clears throat> Akurat sęk tutaj jest, ale w las. I tak ten róg poskręcać, powiem wam. Ze ile? Raz, dwa, trzy, ze cztery sztuki. No nie ma opcji. Tutaj mamy poskręcone, tu jest też jeszcze gwint. Tu jeszcze też mogę zapodać jednego w tą dechę, która jest też tu. No kurde, no nie ma opcji, że to wypchało. Dół mamy tu, no i róg tu. Co prawda nie mamy tu nic, nic tam nie trzyma. No ale to jak skręci się tym, tym kurde, tymi wkrętami, wydaje mi się, że powinno to dać radę bezproblemowo. Więc tak też zrobię. Wezmę tam jeszcze ze trzy, cztery. Wpierdzielę w ten róg i przechodzę na drugą stronę. Okej, słuchajcie, do, doszedłem do końca. Jestem tutaj już. Ostatnie dwie szpilki tak naprawdę mi zostały do zrobienia i, i chyba będzie na tyle. Jeśli chodzi o te szpilkowanie wieńca, mam dosyć, powiem wam. <coughs> Mam dosyć. Ogólnie już tyle się tego nakręciłem, że naprawdę. Zeszło mi też tak grubo z tym, że nie spodziewałem się, że aż tak długo zejdzie, no ale co poradzić, no. Zeszło ile zeszło i teraz tak, mam już godzinę w pół do trzeciej.
Właśnie, w pół do trzeciej i myślę teraz, czym się zająć w następnej kolejności. I w następnej kolejności myślę, że wezmę całe rusztowanie, które mam i je po yy, roznoszę i zobaczę, czy coś z tego wyjdzie, czy jestem w stanie coś z tego ułożyć. Jeszcze mam też drabiny, więc nimi mogę się powspierać, ale mimo wszystko no muszę sprawdzić, czy, czy, to, czy to wyda. I w związku z tym yy, i w związku z tym właśnie to zrobię następne. Fajnie jeszcze wyszło, bo trochę... O kurde, tu dałem poniżej tej. Piździec. No ale dobra, to w sumie zawsze to przyłapię trochę. Tu też jest, tam też jest złapane szpaksem, nie ma opcji, że to się tu rozjechało. Chyba że środkiem tutaj. Nie, no ale tam są przykręcone z drugiej strony, to chyba będzie ok. Eee, jeszcze w międzyczasie żona mi trochę pomogła. Spytała się, czy nie może jakoś mi pomóc, no i e, poskręcała mi te wszystkie deseczki na tych gwintach czternastkach, które będą szły na murłatę, więc fajnie, bo tam mi to odeszło już, kurde no. Stanę na tym ten szlifa wywalę pewnie, znając moje szczęście. I zęby powybijam. No chodź tu, kurde. Ostatni jeszcze musi mi dołożyć. Syf po prostu włazi, jak się te gwinty przekłada i, i tak to wychodzi wszystko. Myślę, że jest to poskręcane, no kurde. Chyba już dużo więcej się nie da tu dołożyć, więc myślę, że powinno być ok. Zobaczymy. We wtorek się wszystko okaże. Co do, słuchajcie, co do betonu na jutro. Dobrze wyszło jak wyszło, bo wydaje mi się, że już teraz bym dzwonił do betoniarni i to odmawiał, bo no nie wyrobię się, jest to pewne na sto procent, więc, więc tak widocznie miało być. Coś tam chyba napisane w komentarzach, że widocznie tak miało być i tak, tak, zgadzam się też z tobą, że tak miało widocznie być. Nie ogarnąłem tematu. Nie spodziewałem się też, tak zejdzie z tym długo, no ale zeszło. Także skręcam te dwa jeszcze. Tylko sprawdzę, czy pion tutaj jeszcze siedzi. Na zewnętrznej, na wewnętrznej. Tutaj jeszcze pewnie trochę pójdzie, co? No to już jest. Nie wiem jak z drugiej strony. No jak tu dociągnie trochę, to, to będzie chyba bardziej, bo bym powiedział, że tak o jest, ale to ciekawe, czy beton też nie rozeprze trochę. Minimalnie, czy tak, czy tak. Okej, słuchajcie, chyba starczy rusztowania. Tu mam jeszcze jedną ramkę, żeby dorzucić tutaj. Jeszcze jedną muszę przynieść do tego, do tego połamanego, jakiegoś starego rusztowania, które mam pożyczone. Eee, no i co? I zostały mi trzy miejsca, gdzie nie mam rusztowania, mam brak, ale rozkminiłem, że postawię sobie drabinę i tu po prostu przyjdzie decha na górę do tamtego rusztowania. Będę musiał to przesunąć trochę. I tak samo tam dam jeszcze drabinę jedną. I tak samo tam dam drabinę jedną. Oprę, chociaż tu nie będę miał za co bardzo, za bardzo oprzeć, to chyba trzeba od wewnętrznej też dać te, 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 te rusztowanie, tak.
Tak, to przyjdzie tutaj, o. Po prostu. I takie sprawy będą. Jeśli o to chodzi. E, tak myślałem na początku, żeby wziąć sobie, poustawiać te wszystkie e, stemple tutaj, ale przecież pierw muszę w pozycję ustawić idealne cały podciąg względem pionów, e, porozpierać to wszystko i dopiero wtedy podpierać od dołu. Tak mi się wydaje, więc, więc tak też zaczynam. Muszę sobie zrobić takie cztery pary. Dobrze, że wziąłem te metr pięćdziesiąt, bo inaczej byłaby muka niezła. Tylko po skosie po prostu łapię sobie na, na śruby. Ech, pościągam te, te, te stemple. Nie wszystkie mają te otwory na, na dziesięć milimetrów. Muszę właśnie powygrzebywać te, które mają i, i tak to będzie wyglądać. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepszy sposób po prostu na, na rozparcie tych stempli, żeby tu nic, tych podciągów, przepraszam, żeby tu nic nie nam nie walnęło w jedną czy drugą stronę. Jak je podeprzemy na praktycznie pełnej wysokości, myślę, że dam te podpórki na łączeniu podciągu z słupem. Taki plan mam na to. Wtedy jakąś deseczkę w poziomie nakręcić, żeby one mogły mi się oprzeć. Ciekawe, ja to kurde ważę, czy ja to wrzucę tak sam. Ech, chyba dam radę jakoś. Trójbój, trójbój będę mógł poćwiczyć. Chyba jakoś dam radę, dobra. To odstawię sobie, już jednego mam. I kolejne trzy teraz szykuję. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego mojego pomysłu. Na razie to mi się rozjeżdża to, to wszystko. To ma siąść tam. Och, ja pierdzielę. Pewnie nie wejdzie, znając życie jakoś. To musi iść. O, tak o. Czy ja to dobrze wymierzyłem? Pierdzielone, ale ciężkie. Coś chyba na wymiarach się musiałem jebnąć. Eee, czekaj, czy tam... A. Nie no, tam raczej doszło. No dobra, to spróbujmy to teraz rozeprzeć. Nie chcę, tak leży. Tu jeszcze może po takim wkręcie dam na w razie czego. Jak coś. Dobra, powiedzmy, że tak lekko gdzieś zaparte. Nie wiem, czemu po wymiarze moim to nie wyszło. Grubości deski, no tam nie będzie dużej różnicy, bo tam jest parę milimetrów. dwadzieścia cztery one mają przeważnie. Nie no, jeszcze musi odejść. Chyba że tu pokazuje inaczej. Aha. No dobra, tu pokazuje, że no. I weź pan bądź mądry i pisz pan wiersze teraz.
No to pokazuje, że trochę musi odejść. To zobaczymy może później na linii. I teraz co? Wypadałoby jakieś wkręty zapodać lekko pod skosem, żeby to nam już stąd nie uciekło, nie? I tak samo po kolei robię następne trzy. Yy, a później jeszcze wewnątrz tu mamy do zrobienia, także także trochę tego jest do zrobienia. Mam, żebym chociaż to dzisiaj zdążył, to to będzie dobrze. Że to było rozparte i poustawiane w pionie jak trzeba. I wydaje mi się, że nie ma opcji, żeby tutaj coś, żeby coś spierdzieliło, nie? Jak tak będzie, to ten podciąg nie ma prawa się ruszyć. To wszystko będzie fajnie pospinane. Taki mi pomysł przyszedł i tak to po prostu zrobię. Myślę, że lepiej bym tego nie wymyślił. Jakieś tam zastrzały robię, robione do, do ziemi, to raczej słaba akcja by była. Dam tak pod skosem, żeby mi się nie, one nie, nie powyłaziły stąd i tyle. I to już się nam nie ruszy tutaj. A później to wszystko rozeprzemy, tylko też nie za mocno, żeby tam ściany nie wypchnąć, nie? To też trzeba tak będzie rozsądnie robić. Z wyczuciem. Dobra, to ja zaczynam. Jadę z tym, już prawie piąta godzina, kurde. Okej, u mnie już za dziesięć siódma się zrobiła, słuchajcie, wszystko mam w pionie, tylko jeszcze co przyniosłem, to chcę sobie sprawdzić, jak to wygląda z dystansami. E, jak to tu wygląda, przyniosłem ten laser, bo z metrówką to ja tu nie, nie ogarnę tego na pewno. Także zobaczymy, jak to tu się ma w całych długościach. Co do tego to w sumie jestem pewien, tylko chciałbym sprawdzić, jak tu do tych bocznych, no bo tu mierzyłem to wszystko, to było zaznaczane. Tylko chciałbym zobaczyć po prostu, ile tu je jest. Tylko ja do klepki mam liczyć, jak to liczyć, kurde. Tam klepka do klepki. Ciężko powiedzieć, dobra, zrobię do jednej klepki. cztery, dwa, osiem, osiem tutaj jest. Tak wszystkie muszę przemierzyć, żeby... Ale nie, pion jest, to w sumie powinno być tak naprawdę. Gdzie ty jesteś, kurde? A tam. O! cztery, dwa, osiem, siedem. Tutaj i zobaczę jeszcze tam. O, już mam popakowane mam sprzęty. Jeszcze ktoś dzwoni do mnie. A ja nie mam czasu. Przykro mi, cztery, dwa, osiem, siedem tam było. Zresztą ja to zapamiętuję. osiem, sześć to zjeżdżamy. Coraz mniej. No a tu, tu nie wiem, ile tu będzie. Nie wiem, czy zapamięta tyle. cztery, cztery, dwa, osiem, dziewięć. osiem, siedem, osiem. No to mamy trzy milimetry jakiejś tam różnicy, więc nie ma tragedii. Szybko jeszcze tutaj wskoczę na to. Jak to wyłączyć? Skasować. Dobra, zobaczymy tylko tutaj. Czy też to się zgadza. O, żeby nie walnął gdzieś z tego. Tu też będzie do jednej klepki najwyżej damy.
cztery, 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 dwa, zresztą zapamiętam to. Czy mniej więcej to się zgadzało, żeby się nie okazało, że dziś jakaś cztery, zero, dwa milimetry. Tu może być jakiś tam błąd. Niewielki tak naprawdę. trzy dziewięć, czyli mamy trzy milimetry różnicy i tutaj na końcu tak zrobić bym od tego. Chodź tu. cztery, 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 trzy. No to tam około czterech milimetrów też tu niby się rozjeżdża, ale to chyba może na grubości deski nawet, wiadomo, ja też bloczek też nie jest jakoś idealnie zrobiony. Tylko tu jeszcze bym tylko chciał. To mnie interesuje, czy to mamy dobrze. O kurde, zaraz szlifa. Patrzcie, gdzie ja postawiłem ten. Następny, kurde. trzy, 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 osiem. Jak teraz tutaj? To się będzie miało do tego. trzy, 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 sześć, siedem? A, bo tu jest klepka do... Jedna klepka do klepki, a czekajcie jeszcze raz. Tutaj do tego. trzy, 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 osiem, a tu trzy, trzy, cztery, dwa. Tu już cztery milimetry mamy różnicy. trzy, osiem, a cztery, dwa. I tutaj tylko jeszcze i... O, bym przywalił jeszcze łbem na koniec. Gdzie ty jesteś tutaj? cztery dwa tam było. Tu też jest cztery dwa, czyli jest identycznie. I trzy trzy osiem tam było. Czyli gdzieś cztery milimetry, jakiś tam rozjazd, rozjazd jest, ale wydaje mi się, że no kurde, jak na taką konstrukcję to, to nie powinno to jakiegoś tam problemów tam stworzyć. E, tak naprawdę tylko i tutaj jeszcze trzy, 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 osiem, czyli bokami mamy tak jak trzeba, a tu jakiś rozjazd jest. Nie wiem od czego, no może gdzieś słup nie jest tak jak trzeba i do pionu to wszystko poszło, bo piony mam na tym na pewno. To jest wszystko porozkręcane, no, no myślę, że, że zrobiłem to najlepiej jak mogłem tak naprawdę, żeby to zabezpieczyć. Co prawda wiele jeszcze do zrobienia, ale jutro też jest dzień, w najgorszym przypadku poniedziałek też będę musiał robić. Trudno, odbiję se w majówkę najwyżej. No trzeba to ogarnąć i tyle, także tak, tak to wygląda na dzisiejszy dzień. Ja będę już kończył, uciekam, bo późno, kurde, i tak nie poogarniam e, wszystkiego. Także chciałem wam życzyć spokojnych e, świąt. E, no i tyle, odpoczywajcie, ile, ile się da. E, Mokrego dyngusa i, i co? I widzimy się w przyszłym tygodniu. Ja tam nie wiem, jutro będę działał, ale czy to nagram? Może nagram i rzucę w poniedziałek, ale nie wiem, czy jest sens w święta tam y, rzucać jakikolwiek film. Każdy z was ma swoje sprawy i w ogóle z rodziną lepiej czas spędzić niż przed, przed monitorem. Także nie wiem, zobaczę. Może, a może we wtorek rzucę ten z soboty. Zastanowię się. Także ja uciekam, trzymajcie się tam. Jeszcze raz spokojnych świąt wielkanocnych i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć, pozdrawiam.